Witam Was bardzo serdecznie już w naszej trzeciej katechezie w tym tygodniu. Dziś chcemy się skupić i rozmawiać o Nowym Testamencie. Jest to naturalna kolej rzeczy. Kiedy Mateusz w poniedziałek wprowadził nas w tajemnicę w ogóle testamentów, Bartek przybliżył nam, czym jest właśnie Stary Testament, a dzisiaj ja chciałbym się skupić na tym, czym jest Nowy Testament. Nowy Testament to cały czas dialog obecny w historii zbawienia. Dialog z kim? Z Bogiem. Tylko w Nowym Testamencie jest to dialog, który został właśnie wyrażony przez Jezusa Chrystusa. I On jest właśnie głównym bohaterem Nowego Testamentu. Nowy Testament to przymierze zawarte z Bogiem właśnie w Jezusie Chrystusie. On nam jest przewodnikiem i On jest tak naprawdę celem każdej z dwudziestu siedmiu ksiąg Nowego Testamentu. dwadzieścia siedem ksiąg, podzielone na takie trzy grupy. Mniej więcej tak samo jak Stary Testament ma jakiś swój podział, tak w Nowym też się możemy go doszukać. Mamy księgi historyczne, do których będą należeć Ewangelia według czterech autorów oraz dzieje apostolskie. Mamy księgi dydaktyczne, do których należą listy apostolskie, a także mamy księgę prorocką, księgę Apokalipsy. Bohaterami Nowego Testamentu są również uczniowie, apostołowie Jezusa oraz bohater zbiorowy, który możemy powiedzieć, że jest pierwszy Kościół, pierwsza wspólnota, czy pierwsze zakładane kościoły. Zaczęło nam brzmieć trochę jak na omawianiu pewnej powieści. Mimo Biblia jest oczywiście dziełem literackim, ale Nowy Testament myślę, że jest więcej niż tylko pewną historią czy zbiorem pewnych faktów. Jest przede wszystkim właśnie tym, co powiedziałem, dialogiem z Panem Bogiem. Otwierając Nowy Testament, możemy z Bogiem rozmawiać. I to jest jego sens. Ale przyjrzyjmy się tego właśnie, jak to jest ułożone. Zajrzyjmy do pierwszych ksiąg. Pierwsze księgi Nowego Testamentu nazywane Ewangeliami. I tak naprawdę trzeba nam powiedzieć, że mamy jedną Ewangelię spisaną przez czterech autorów. Mateusz, Marek, Łukasz i Jan.
Dlaczego mówię jedna Ewangelia? Ewangelia to słowo po prostu oznacza dobra nowina. Mamy jedną dobrą nowinę o Jezusie, napisaną przez czterech autorów. One w sobie też są bardzo ciekawe. Kiedy je czytamy, widzimy, że trzy pierwsze, Mateusz, Marek i Łukasz, są do siebie dość podobne. Zawierają pewne swoje podobieństwa, mniej więcej jakby to samo. I tak te trzy pierwsze Ewangelie nazywamy Ewangeliami synoptycznymi. Ewangelia świętego Jana do nich nie należy ze względu też na to, że została napisana później, ale też Jan ma zupełnie inny przekaz. Jakby jego Ewangelia ma inny cel. Mimo że też przekazuje oczywiście dobrą nowinę, ale troszeczkę na inny sposób. Trzeba nam zajrzeć najpierw do tych Ewangelii synoptycznych. Najstarszą Ewangelią jest Ewangelia świętego Marka. I ewidentnie Mateusz i Łukasz, kiedy piszą swoje Ewangelie, korzystają jakby z tekstu źródłowego Marka. Ale oprócz Ewangelii świętego Marka, która jest najkrótsza, bo ma zaledwie szesnaście rozdziałów, znajduje się, Mateusz i Łukasz musieli znać jeszcze inne źródło, ale było to te same źródło, które nazywamy źródłem mów Jezusa, tak? Ponieważ to, czego nie ma Marek, a co ma Łukasz i Mateusz, to są mowy Jezusa. I to trzeba nam w jakiś sposób zauważyć i nam może to pomóc. Więc podsumowując tę Ewangelię, tak jak mówię, Marek jest pierwszą Ewangelią, z której potem czerpał Mateusz i Łukasz oraz znaleźli jeszcze inne informacje. Co trzeba nam powiedzieć jeszcze, to Mateusz i Łukasz zaczynają swoją historię od informacji związanych z narodzeniem Jezusa. Marek jako pierwsze uznaje wystąpienie Jana Chrzciciela i chrzest Jezusa w Jordanie. Do ksiąg historycznych Nowego Testamentu zaliczamy jeszcze dzieje apostolskie, które są historią działalności apostołów, głównie Piotra i potem już po nawróceniu jednego z faryzeuszy, świętego Pawła, również nazywanego apostołem, ze względu na jego szeroką działalność, szczególnie wśród pogan. Więc dzieje apostolskie, też warto, żebyśmy nadmienili, że są autorstwa świętego Łukasza. Chcę jeszcze zaznaczyć, że zarówno Marek, jak i Łukasz nie należeli do grona apostołów. Byli oni uczniami apostolskimi, ale sami nie, na, nie byli apostołami. Ale Jan i Mateusz już nimi byli.
Po księgach historycznych w Nowym Testamencie mamy ogromny zbiór listów, listów właśnie apostołów. I tak najbardziej płodnym pisarzem był święty Paweł, który napisał trzynaście czternaście listów. Dlaczego trzynaście czternaście mówię? Bo nie wiemy, czy list do Hebrajczyków był właśnie też jego, jego autorstwa. Nie podajemy, nie mamy pewności, kto jest autorem listu do Hebrajczyków, ale pozostałe listy właśnie zostały napisane przez świętego Pawła Apostoła. Ale oprócz listów świętego Pawła znajdziemy jeszcze kilka listów tak zwanych też katolickich, czyli powszechnych. I tutaj pisarzami był Jakub. Bardzo lubię list świętego Jakuba. Jakub apostoł był bardzo takim konkretnym gościem, który wypisał pewne, pewne rzeczy tak, jak to jest. Znajdziemy też listy, dwa listy świętego Piotra, trzy listy świętego Jana. Znajdziemy również listy Judy. Także to są te listy apostolskie. I wszystkie te listy, zarówno świętego Pawła, jak i pozostałych apostołów, zaliczamy właśnie do ksiąg dydaktycznych, czyli takich, które miały prowadzić do pewnej nauki, tak? One były dla pierwszych kościołów i już odpowiadały na pierwsze trudności, które znajdowały się we wspólnocie wierzących. Bo tak to jest, że czasem po prostu w kościele są jakieś problemy. I te pierwsze problemy, trudności, również i herezje występowały w pierwszych wspólnotach wierzących. Dlatego apostołowie kierowali listy do swoich wspólnot, aby właśnie w jakiś sposób też ich napomnieć, ale też żeby ich pochwalić w wierze. I tutaj właśnie mamy bogactwo listów apostolskich. Listów właśnie, które dawały siłę, dawały wiarę. I ostatnia księga Nowego Testamentu to księga prorocka, księga Apokalipsy, napisana, przypisana właśnie świętemu Janowi, który w jakiś sposób wprowadza nas w tak zwaną, trudne słowo, eschatologię, czyli naukę o tym, że Chrystus po prostu przyjdzie w czasach ostatecznych. I Jan pokazuje to w pewnej wizji, którą doświadczył na wyspie Patmos. I to nam w jakiś sposób właśnie przekazuje jako proroctwo dotyczące przyszłości. I tak mamy właśnie Księgę Nowego Testamentu. I tak mamy oto Nowy Testament, w której głównym, której głównym przesłaniem jest dobra nowina.
Bo moi kochani, to co najważniejsze, to właśnie mamy Ewangelię, mamy dobrą nowinę, bo Nowy Testament, jego treścią jest właśnie przede wszystkim ta prawda o tym, że Bóg się wcielił w Jezusie Chrystusie, który przyszedł nam ogłosić Królestwo Niebieskie, a ostatecznie wydał się za nas na mękę, na śmierć i zmartwychwstał, dając nam życie wieczne, dając nam nadzieję życia wiecznego. Siostry i bracia, zachęcam was do tego, żeby czytać Słowo. Najprostsza metoda? Po prostu wejść i czytaj. Czytaj Słowo, które będzie cię przemieniać. Czytaj dobrą nowinę. Częściej miej w ręku, no właśnie, Ewangelię, Nowy Testament, Stary Testament, niż pilot od telewizora bądź smartfon. Niech Ewangelia przemienia nasze życie. Niech Nowy Testament będzie naszą siłą.